Witajcie w kolejnym e, takim krótkim gameplayu, tym razem gry z iPhone'a, e, a tą grą będzie Riddim Ribbon. Jest to wersja taka Black Eyed Peas e, od twórców takich gier jak TapTap Revenge, TapTap Mettalica i całej serii tej TapTap Tap, czyli Tapulous. Ikonka y, gry jest tutaj, zaraz już widzicie, jest to ta ikonka. No i ja tam wam pokażę całą grę.
Gra jest, jak już to Michał powiedział, wydana od Tapulous i była dosyć oczekiwana przez fanów takich tytułów jak właśnie TapTap czy TapTap Revenge.
Czy Rock Band na przykład, to, no to jest to samo, no nie?
To jest prawie to samo, tak. Tutaj widzimy już po wejściu do menu, widzimy na początku mamy do wyboru trzy piosenki. Każda jest na początku w wersji easy. Aby odblokować następne piosenki, no raczej nie odblokować, musimy je najpierw kupić. Bodajże z tego co pamiętam, piosenki Tiesto jest, są za dziewięćdziesiąt dziewięć centów, ale jest jeszcze jedna wersja sample, czyli taka jakby przykładowa, tak.
Taka przykładowa, no nie?
Jest tutaj jeszcze kilka piosenek i z tego co wiem, w następnych wersjach będzie dodawane ich więcej, ale przypomnę, że jest to wersja tylko Black Eyed Peas, czyli tego konkretnie zespołu. Tutaj mamy wyniki live oraz help and option. Dobrze, pokażę, pokażę wam moją ulubioną piosenkę, czyli Black Eyed Peas I Got a Feeling. Raczej na to to... O, trzy, dwa, jeden. E, widzimy, aby sterować naszą kulką, która e, chodzi po,
No po tej zielonej
po tej zielonej linii, musimy zmieniać e, położenie iPhone'a poziomo, z lewo na prawo.
gra oczywiście wykorzystuje akcelerometr.
Właśnie.
Gra kosztuje dwa dziewięćdziesiąt dziewięć, czyli jest to około, no nie wiem ile, osiem złotych, dziewięć, czyli nie jest to taki duży wydatek. Znaczy mi no akurat gra się nie podoba, nie wiem, jakoś tak <laughs> nie przypada do gustu, a Adamowi bardziej się podoba.
Dużo, długo oczekiwałem po prostu na tą grę, może dlatego. E, z tego co obiecują twórcy, będzie coraz więcej piosenek, jak już wcześniej wspomniałem. E, na easy oczywiście grałem, aby pokazać wam tylko grę. E, ale oczywiście jest coraz trudniej.
Tutaj właśnie możemy wybierać te dwie drogi, prawda?
E, możemy tak, żeby to jest...
I to jest właśnie...
E, każdy się pyta, o, do czego to służy.
A służy to do tego, aby wybrać D J-a, który ma nam zmiksować piosenkę. Możemy też skoczyć, wskoczyć jakby na górę yy, i udać takie, taki efekt echa. Yy, I też takie lekko zremiksowanie. Więc gdy gramy yy, dany utwór, możemy samemu go remiksować, tak jakby. Yy, Gra, oczywiście jak już wspomnieliśmy, wykorzystuje akcelerometr i można też niej podskakiwać,
Po, potrząsając jakby iPhone'a.
podtrząsając iPhone'em, i to jest wykorzystywane głównie na w wersji medium i hard, gdy musimy przeskakiwać przez różne przeszkody.
Utwór Black Eyed Peas, I Got a Feeling, jest najczęściej ściąganą, najczęściej ściąganym utworem dwa tysiące dziewiątego roku, więc no to coś o tym, tym świadczy, prawda?
No tak.
Ogólnie te mm, utwory y, Black Eyed Peas są, nie wiem, I Got a Feeling był na pierwszym, ten Boom Boom coś tam był na, na trzecim bodajże właśnie, więc no...
Dosyć znane. To jest na trzecim bodajże.
Więc oprócz właśnie no za dwa dziewięćdziesiąt dziewięć dolara mamy tak naprawdę oprócz no całkiem niezłej gry, yy, no dobre utwory, no.
Mamy. No i przede wszystkim rozrywkę, jaką zapewnia e, twór, jak zapewniają twórcy.
No, no całkiem.
Ile już przeszliśmy?
Oczywiście po bezbłędnym przejechaniu dostajemy tam, nie wiem, no mamy te sto procent, prawda, i dostajemy punkty.
Dostajemy punkty i... Oczywiście trochę mnie boli, albo może nie boli, ale e, brakuje mi takich e, społecznościowych e, statystyk, jaki, jakimi są na przykład OpenFind albo Plus Plus od Ngmoco.
Statystyk. Znaczy no OpenFind jest według mnie lepszy właściwie.
No tak, ale właśnie brakuje mi czegoś, aby były jakieś różne achievementy i tego typu rzeczy. Po prawo na dole mamy tak jak w TapTapie, czyli ile razy punkty nam się powiększają oraz ile mamy punktów i ich siłę.
Taki mnożnik, tak.
A po lewej mamy pokazane, jak dobrze jeździmy. Jeżeli jest ok, czyli perfekcyjnie.
No, czyli jedziemy bezbłędnie, prawda?
Właśnie. Teraz trzeba właśnie szarpnąć, aby dostać dodatkowe punkty.
Tutaj widzimy na górze, jest to pasek tak jakby przejścia, tak? Tej, czyli piosenki.
Tak, tak, już to wspomniałem.
Aha. Po checkpointach właśnie pokazuje nam się procenty yy, przejechania, tak jakby bezbłędnego, tak? siedemdziesiąt trzy procent.
Tak.
Yy, tutaj jak widzicie zmieniliśmy piosenkę.
Bum bum pał.
Yy, nazywa się Boom Boom Pow. Przepraszam, musiałem przyciszyć. Yy, utwór nosi Boom Boom, yy, tytuł Boom Boom Pow, tak?
Tak.
Yy, chcielibyśmy wam pokazać właśnie, no, że są oprócz tego, że inne piosenki, chcielibyśmy wam pokazać, jak się kończy. Yy, taka... Jak to...
O!
Od początku?
Tak skończyłem. Nie, no nie będziemy pokazywać od początku, no niestety e, spadłem, ale giniemy, spada nam te i tutaj mamy pokazane nasze e, statystyki, czyli przeszedłem siedemdziesiąt procent, ileś tam punktów.
Aha. No, no ale giniemy, tak. Statystyki jakby z punktów.
Tutaj e, możemy z, e, achievementy, tak?
Achievementy zdobyte.
E, ile hopków, ramp i tak dalej, checkpointów zaliczonych, tutaj dokładniejsze e, kiedy i, i tutaj mamy online,
Kiedy to... Aha.
Statystyki globalne.
Top Scores.
No więc to byłoby chyba na tyle. Pokazaliśmy wam grę Riddim Ribbon od twórców takich gier jak TapTap, Revenge i tego typu rzeczy. No i co no, subskrybujcie nas. Czym więcej subskrypcji, tym więcej filmików. Yy, oczywiście filmik, jak to nie wspomnieliśmy jeszcze, został zrobiony yy, dla Olo S S dziewięćdziesiąt sześć, gdyż poprosił o ten filmik.
Dla Olo S S dziewięć sześć. Oczywiście będziemy się starać więcej takich próśb spełniać, ponieważ no i było ich tu kilka, ale tak jak już tak, już no kilka, jak Michał wspomniał w poprzednim filmiku, nauka, brak czasu, tutaj Sharp Marv proponował nam grę iDigit, no niestety nie kupiliśmy jej.
Starali, no właśnie też na maila sporo dostajemy tych próśb. Dwa.
Tak samo Bysiek kropka p l mówił o Bounce Down, Rolando, The Sims trzy. Tak jak już odpowiedziałem, są to dosyć stare gry i my chcemy bardziej pokazywać nowe tytuły, więc no nie, nie obrażajcie się.
No więc będziemy próbować spełniać te prośby, jak piszcie nam, znaczy no najlepiej gdybyście pisali właśnie na komentarze na tym, na kanale naszym.
Ale tak, komentarze na blogu. Tak, bo na maila to
No na maila rzadko ja tam odpowiadam.
sprawdzam.
<laughs> No, no to byłoby na tyle.
Tak. <laughs> Dobrze.
Do zobaczenia i do zobaczenia.